Zwykły pies chce zostać gwiazdą rocka, ale żeby to zrobić, musi pokonać wilka, niedźwiedzia i zostać uczniem najfajniejszego kota w mieście. To jest animacja Rock Dog. Pies ma głos i na pewno ją pokochasz. Od dawien dawna mastify chronią owce mieszkające w wiosce na Śnieżnej Górze. Wśród nich mieszka mały piesek Bodhi. Codziennie śpiewa swoją ulubioną piosenkę. Czasami wilki psują wesołe życie psa, atakują wioskę i straszą biedne owce. Wilki nie mają jednak pojęcia, że istnieje tajna broń. Śmiercionośna łapa mastifa. Przywódca psów, Kampa, zebrał całą armię i zaczął wszystkich szkolić. Ale jego syn, mały Bodhi, zawsze sobie nie radził. Ten pies najbardziej kocha muzykę, więc Kampa zabronił mu grać jakąkolwiek muzykę w wiosce. Od tego czasu minęło wiele lat. Bodhi dorósł, ale jego miłość do muzyki się nie zmieniła. Bohater biega po mieście, witając się z mieszkańcami. Prowadzi stado owiec na szczyt góry. Tam owce przebierają się za psy, aby wilki z pobliskiego lasu zobaczyły dużą armię i przestraszyły się ataku na wioskę. Kampa uczy swojego syna śmiertelnego ruchu łapą mastifa, używając manekina wilka. Aby wykonać ten ruch, trzeba obudzić w sobie specjalny ogień. Jednak Bodhi całkowicie zawodzi. Słysząc słowo wilk, owce w strojach mastifów rozbiegają się po górze w panice, a jedna z owiec traci swoją rekwizytową głowę. Stado ptaków znajduje ją i zabiera ze sobą. W międzyczasie na niebie pojawia się samolot. Aby uniknąć zderzenia z ptakami, wykonuje zwrot i na śnieżną górę wypada z niego małe pudełko. Okazuje się, że w pudełku znajduje się prawdziwe radio. Bodhi znajduje je i słyszy w nim legendę rocka, Angusa Scattergooda. Bodhi jest naprawdę zdumiony. Wyobraża sobie siebie na scenie i energicznie tańczy w ultrafioletowym świetle. Wygląda to jak lot w przestrzeni kosmicznej. Piosenka się kończy, a Bodhi słucha wywiadu z samym Angusem. Pies uważa go za taką inspirację, że otwiera szopę z instrumentami muzycznymi, wyjmuje stamtąd gitarę i zaczyna na niej grać. Prawie nigdy jej nie puszcza. Zebrawszy się na odwagę, Bodhi przychodzi do ojca i mówi mu, że zamierza zostać muzykiem rockowym. Kampa jednak nie jest z tego zadowolony. Próbuje odebrać synowi gitarę, ponieważ Bodhi musi pilnować owiec, a nie się wygłupiać. Uparty pies nie słucha ojca i nadal śpiewa i gra na gitarze przez cały czas. Zdobywa nawet fanów wśród owiec. Kampa skarży się na swojego niegrzecznego syna fryzjerowi Floydowi. Owca mówi mu, że też nie chciał zostać fryzjerem, ale jego ojciec tak go przestraszył zdjęciami niestrzyżonych owiec, że natychmiast zmienił zdanie. Kampa wpada na sprytny plan. Budzi syna w środku nocy i każe mu iść na służbę. Przywódca psów zakłada kostium wilka i zakłada takie same kostiumy trzem najmądrzejszym owcom. Rozkazuje im wystraszyć Bodiego. Grupa fałszywych wilków atakuje go, ale coś idzie nie tak.
Okazuje się, że Bodhi postawił na swoim miejscu manekina i poszedł grać na gitarze. Jego ojciec w kostiumie wilka podchodzi do niego, a Bodhi ucieka w przerażeniu. Kampa wraca do owiec, ale one też od niego uciekają, zapominając, że nie jest wilkiem. Na śnieżnej górze wybucha panika. Przerażone owce biegają po wioskach, a Bodhi przypadkowo wznieca pożar. Ogień rozprzestrzenia się na magazyn fajerwerków. Oczywiście wygląda to bardzo pięknie, ale jednocześnie jest niesamowicie niebezpieczne. Nadchodzi kolejny poranek. Kampa jest bardzo zdenerwowany zachowaniem syna. Rozumie, że Bodhi nie będzie w stanie go zastąpić i zostać psim przywódcą. Ojciec syna daje mu bilet do miasta, aby dać mu szansę na zostanie muzykiem. Bodhi żegna się z owcami, bierze gitarę i rusza w drogę. Wilki zauważają to i zgłaszają swojemu przywódcy, Linuxowi. Okazuje się, że stale obserwowały wioskę. Linux rozkazuje swoim wilkom złapać tego mastifa i przyprowadzić Bodiego do niego. Tymczasem Bodhi jest w drodze do miasta, aby rozpocząć nowe życie. Para wilków również tam przybywa i próbuje go złapać. Najwyraźniej te wilki nie są zbyt inteligentne, dlatego nie udaje im się to. Podekscytowany Bodhi wędruje wieczorem po mieście. Potrąca go samochód. Jedzie wózkiem i w końcu dociera do Rock'n'Roll Parku. Zbierają się tam wszyscy lokalni muzycy. Bodhi ogląda występy różnych zespołów muzycznych i próbuje dołączyć do jednego z nich. Zespół ten ma już jednak gitarzystę, Treya. Muzycy postanawiają więc zorganizować bitwę między nimi, aby ustalić, który z nich jest lepszy. Zbiera się cały tłum, a Bodhi pokazuje wszystko, co potrafi. Rzecz w tym, że drugi gitarzysta jest o wiele fajniejszy. Potrafi grać nawet ogonem i zębami. Bodhi rozumie, że przegrał. Gitarzysta basowy Dharma i perkusista Germur podchodzą do Bodiego. Próbują go wesprzeć. Pojawia się Trey i mówi, że Mastiff powinien uczyć się od samego Angusa. Przebiegły gitarzysta radzi Bodiemu, by pocałował bramę jego domu na szczęście. Rano nasz bohater znajduje dom Angusa i całuje bramę. Brama jest jednak naelektryzowana. Tymczasem Angus rozmawia przez telefon ze swoim menedżerem. Musi wydać nowy singiel w ciągu 3 dni, w przeciwnym razie jego kontrakt zostanie rozwiązany. Okazuje się, że legenda rocka ma kryzys twórczy i nie może wymyślić nic nowego. Wytrwałemu Bodiemu udaje się wspiąć przez bramę i natrafia na gigantyczną, mechaniczną mysz. Ten robot jest ochroniarzem Angusa i natychmiast zaczyna gonić Mastiffa. Takich myszy jest tu tuzin. Bodiemu udaje się uciec, jednak od razu wpada w pułapkę. Angus ćwiczy nowy utwór, pije kieliszek szampana i słucha nagrania. Muzyka jest okropna. Kot zauważa Bodiego na nagraniu z jednej z kamer. Bodhi błaga Angusa, by nauczył go grać na gitarze. Kot jednak wyrzuca go za próg. Zaczyna padać, a Bodhi chowa się w śmietniku. Przyjeżdża śmieciarka i ładuje Mastiffa do kontenera. W międzyczasie przywódca wilków, Linux, organizuje walkę bez żadnych zasad. Dowiaduje się, że jego asystentom nie udało się złapać Bodiego i kipi z wściekłości.
Nadchodzi kolejny poranek. Angus budzi się na swoim ogromnym łóżku i próbuje nagrać nowy utwór. Ale uparty Bodhi śpiewa głośno w pobliżu jego domu i naprawdę przeszkadza Angusowi. Angus podchodzi do Bodiego i żąda, aby przestał grać. W tym momencie bramy jego rezydencji zamykają się. Angus próbuje dostać się do środka i oczywiście zostaje porażony. Pod dom legendy rocka podjeżdża autobus z fanami Angusa. Widząc swojego idola, natychmiast zaczynają go śledzić, a Bodhi również dołącza do ich pościgu. Kot i pies ukrywają się w wielkim śmietniku. Angus jest zziębnięty i bardzo głodny, ale nie ma pieniędzy na jedzenie. Bodhi oferuje mu kawałek pizzy ze śmietnika. Co za wstyd! Aby zarobić na jedzenie i taksówkę, Bodhi gra na ulicy. Do jego puszki trafia tylko guzik. Pojawia się samochód z wilkami. Angus traci panowanie nad sobą i zabiera Bodiemu gitarę. Kot żąda, by pies schował się i zaczyna grać. Dharma i Germur widzą Bodiego. Mastiff chwali się, że zaprzyjaźnił się z Angusem i chce im go przedstawić, jednak w tym momencie niezbyt bystre wilki przez przypadek porywają legendę rocka. Zadowoleni bandyci wracają do Linuxa i pokazują mu, kogo uprowadzili. Przywódca wilków widzi, że stoi przed nim sam Angus Scattergood, co doprowadza go do szału. Daje swoim pomocnikom tydzień na złapanie Bodiego. W międzyczasie Kampa z trudem radzi sobie ze wszystkimi swoimi owcami na Śnieżnej Górze. Głupie owce nie potrafią założyć psich kostiumów. Wygląda na to, że mają problemy zarówno z inteligencją, jak i z pamięcią. Asystenci Linuxa po raz kolejny próbują złapać Bodiego, ale mają wypadek samochodowy. Wygląda na to, że owce i wilki rywalizują o to, kto z nich jest najgłupszy. Angus zostaje odwieziony do domu. Został mu tylko jeden dzień na wydanie nowego utworu. Bodhi znowu gra na gitarze w pobliżu jego domu, a kot zdaje sobie sprawę, że piosenka mu się podoba. Wtedy Angus wpuszcza go do swojego domu i zgadza się nauczyć go grać na gitarze. Bodhi spotyka robota domowego Angusa, Oziego, i zauważa stary autobus koncertowy. Angus podróżował nim po całym świecie. W domu znajduje się również ogromna kolekcja różnych gitar. Bodhi widzi gitarę swoich marzeń, ale jest to osobista gitara samego Angusa. Angus wręcza Mastiffowi jedną ze swoich najstarszych gitar i prosi go, by zagrał na niej to, co lubi. Sam Angus nagrywa wszystko, co skomponuje Bodhi. Razem tworzą doskonałe melodie. Tak, narodził się nowy hit. Podczas gdy Bodhi tryska emocjami i wkłada swoją energię w rozwalanie pokoju Angusa. To jest prawdziwy rock and roll. Angus jest podekscytowany i wysyła Bodiego do domu. Bodhi biegnie do parku do Dharma i Germura i wszyscy razem słuchają prezentacji nowego singla Angusa. Niestety, legenda rocka nie wspomina ani słowem o Bodim. Okazuje całkowity brak uznania. Tymczasem Angus czuje się winny. Rozumie, że musi jakoś naprawić ten błąd.
Bodhi siedzi na ławce w środku nocy i gra na gitarze. W parku pojawia się samochód z wilkami i rozpoczyna się pościg. Na początku, jak zwykle, złoczyńcy nie odnoszą sukcesu, ale w końcu udaje im się złapać Bodiego. Bohater zostaje zabrany do Linuxa. Przywódca wilków przesłuchuje Bodiego, aby dowiedzieć się więcej o psiej armii. W końcu dowiaduje się, że jest to armia owiec, a nie mastifów. Wilki natychmiast decydują się zaatakować Śnieżną Górę. Dharma i Germur wyruszają na poszukiwanie Bodiego. Znajdują jego gitarę i rzutki i rozumieją, że został porwany. Angus również tam przybywa. On też szuka Bodiego. Angus zauważa emblemat wilka na jednej z rzutek i wraz z lisem i kozą spieszy na ratunek swojemu nowemu przyjacielowi. W międzyczasie złe wilki wysyłają Bodiego na ring do walk bez zasad. Bodi zostaje sparowany z największym i najsilniejszym wojownikiem, potężnym niedźwiedziem. Bodi próbuje odwołać walkę, ale niedźwiedź zadaje pierwszy cios. Na szczęście Bodi mistrzowsko unika pięści niedźwiedzia i ucieka z ringu. Angus, Dharma i Germur znajdują go na zewnątrz. Wszyscy razem udają się do Śnieżnej Góry. Po drodze Angus daje Bodiemu nową gitarę. Niestety wilkom udaje się dotrzeć do wioski wcześniej niż Bodiemu. Pojmują Kampę, a baranek Karl spieszy ostrzec inne owce przed niebezpieczeństwem. Owce chowają się i zamykają ogromne drzwi, ale wilki szybko je znajdują. Małe owieczki mają stać się obiadem wilków. I wtedy pojawia się Bodi ze swoją nową gitarą. Wilki atakują go, ale on im ucieka. Skacze z dachu na dach, mistrzowsko unikając wrogów, ale wkrótce dochodzi do ślepego zaułka. Wtedy Bodi zaczyna grać na gitarze, aby obudzić swój wewnętrzny ogień. Udaje mu się. Gitara świeci i iskrzy, a potężny strumień energii powala wszystkie wilki. Linux zostaje zdmuchnięty dalej niż wszyscy inni. Muzyka Bodiego ratuje całą wioskę. Kampa jest dumny ze swojego syna. Teraz jest prawdziwym bohaterem. Wkrótce Bodi wraz z Dharmą i Germurem daje swój pierwszy koncert. Dołącza do nich sam Angus. Koncert idzie dobrze. Absolutnie wszyscy śpiewają i tańczą. To prawdziwy sukces. Jaką muzykę ty kochasz? Polub ten film i podziel się swoją opinią. Subskrybuj kanał, ponieważ z nami jest zawsze fajnie. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele.